Zawsze byłaś dobrą, pobożną kobietą, i nagle odkrywam, że zmieniłaś się w. Jeśli ci obiecam, że rozstanę się z nim, będziesz milczał? Nie zadenuncjujesz go? Proszę, Santiago. Powiem, żeby wyjechał z San Fernando i więcej tu nie wracał. Błagam, okaż trochę litości. Uważasz, że taki człowiek zasługuje na litość? Nie miałam na myśli jego, ale siebie. Nie chcę jego śmierci. Zgoda. Obiecujesz? Przysięgnij. Obiecuję, ale pod warunkiem, że on dotrzyma słowa. Dziękuję. Możliwe, że teraz mnie nienawidzisz, ale za jakiś czas będziesz mi wdzięczna. Juan! Jak sprawa Kamili? Porzeczono na korzyść Lizawety. Tego się spodziewaliśmy. To niesprawiedliwe. Powiedz o tym sędziemu. Nie mam z tym nic wspólnego. Ale niewidoma przystała na warunkowe wypuszczenie Kamili z więzienia. Powiadomiono Don Husta? Nie, ponieważ ona roztoczy dozór. Dlaczego tak zdecydowała? Podstępna kobieta. Zgadzam się, ale nic nie poradzę. Nie poradzisz? Nie chcę, żebyś się wtrącała. Wszystko ma być legalnie. A odkąd to przestrzegasz prawa? To rozkaz, Sofio. Zrób jak mówię, bo poczujesz się niezręcznie, słysząc odmowę od strażników lub urzędników. Nie zastałem Uriela. Jak Ursuli się z nim układa? Nie wiem. Niedawno opowiadał jej i Fortunacie, że Ricardo nie nazywa się Lopez de Carvajal. Jest piratem. Może wywołać plotki. Był bardzo wzburzony. Dałam mu herbatkę, żeby zasnął. Powiedziałaś mu, że niewidoma chce zabrać Kamilę? Nie śmiałam. Poczekajmy do jutra. Pokłóciłem się z Santiagiem. On ma osobistą urazę do Ricarda. Nie może znieść, że go kocha. To nieprawda, akurat. Mój brat nie jest taki, jest pobożny i uważa, że Kamila żyje w grzechu. Jeśli poważnie traktuje Biblię, czemu zapomniał, że Chrystus wybaczył tym, którzy zawiedli go na mękę? Właśnie. Przekażę Jimenie, że nam już nic nie grozi. Wrócę późno. Wiem, jak się czujesz. Jak pies. Nie ponosisz winy za Don Ricarda, ale za Kamile, owszem. Musisz się zmienić. Bo jeśli wrócisz do starych nawyków, ojciec ci nigdy nie wybaczy. A ty? Jeszcze ci nie przebaczyłam. Zaczekasz na skania? Nie wiem. Nie zapomnij zapalić świec. Pościeliłam sobie w pokoju paka. Nie będziemy już razem spać? Nie. Mamy sprzyjający wiatr. Dopłyniemy wcześniej. Odłóż pieniądze na spłatę długu, a resztę wyślij ludziom na laigłanie. Nie Niedobrze się zakochać. To uczucie. Czyni cię bezbronnym. Racja. Lecz nigdy nie wiesz, kiedy cię dopadnie. Ale zawsze zada ci ból. Nie, Mario. To, że jedna cię skrzywdziła, nie znaczy, że wszystkie są takie. Nie będę próbował. Nie ciekawicie, co się dzieje z Twoją rodziną? Nie. Masz dzieci? Kłamiesz zasadę? U nas nikt nie pyta innych o życie. Już dawno złamaliśmy wszystkie zasady. Znasz dokładnie moje życie. To prawda. Nie wiem, czy mam dzieci. A ojciec? Mówiłeś, że był wojskowym. Tak, w więzieniu w Nie chciałbyś go zobaczyć? Po co? Żeby mnie powiesił za piractwo? Widzisz, kolejny powód, żeby się wycofać. Ty już to zaakceptowałeś, a ja nie wiem, czy potrafię. Rzucasz? Dlaczego? Santiago nie będzie chciał, żebym u niego pracował. Nie sądzę, żeby cię wyrzucił. Sam odejdę, bo mam swoją godność. Mężczyźni ciągle mówią o takich bzdurach. Co robi? Jest nowym narzeczonym do niej Ursuli. Już zapomniała o Wasku? Oby Bóg dał. Tak chciałam Was zobaczyć. Wiecie już, że nic Wam nie grozi. Tak, a mi powiedział, dlatego się zjawiliśmy. Jak się czujesz? O co chodzi? Santiago tu był. Oskarży don Ricarda. Obiecałam mu, że jeżeli go nie wyda, nie wrócę do męża. Wyrzechniesz się go? Oszalałaś? A co miałam zrobić? Zobaczyć go na stryczku? Nie, Jimeno. Ricardo. Tego nie zaakceptuję. Nigdy. Będzie musiał, bo go poproszę. Uważaj, bo zniszczysz skrzynię. Układajcie porządnie. Zostało jeszcze mnóstwo rzeczy. Chcemy się pożegnać i podziękować za Twoją uprzejmość. Nie ma za co. Mogę spytać, dlaczego wyjeżdżacie? Ponieważ już mamy dom i to stosowne, byśmy w nim zamieszkały. Myślałam, że pokłóciłyście się z moim ojcem. Nie, zgodził się z nami. I zapraszamy Cię, kiedy tylko zechcesz. Dziękuję. Nie mogłaś tego dostrzec, ale miała na twarzy siniaki. Myślisz, że Don Alberto ją bije? Nie. Chyba upadła, dlatego o tym wspomniałam. Gotowe? Tak. Kandy, to idzie do dawnego pokoju pani Kamilia, to tam. Usatysfakcjonowana, tak.